Dzień dobry, dzień dobry, witam. Dzień kolejny, zaczynamy. Dzisiaj tematem będą profile nośne. Będziemy lecieć tutaj po kolei sobie. Andrzej tam jeszcze jedną szpaletę objeżdża gładzią, a ja już mogę się zabierać za montaż. I plan jest taki, żeby tu pierwszego dać przy ścianie sobie, a później następne, a i całą linię pociągniemy w tamtą stronę i tu będziemy musieli zagęścić później. Nie wiem, czy nie damy, myślałem o dwóch, jeden albo drugiego, nawet nie wiem, czy nie damy trzech, żeby nie było później problemu z montażem tego gzymsu. Czekajcie, tak żebym dał radę zmieścić tego krzyżowego tutaj. Będzie czy nie będzie? Bo coś podejdzie, co? Żeby sobie złapać i będziemy to montować po kolei. No i dobra, siedzi. Łącznik, nie wiem, czy nam starczy tych łączników, tego wszystkiego. To się zobaczy. Czyli jak najbliżej, tak żeby hak tu doszedł, ile to nam pozwala. No tak o gdzieś będzie sobie. Tylko że mi się już wysą, co to za muzyki lecą, kurde. Czekajcie, wyciszę na chwilę. Bo będzie trzeba wycinać później. Albo wyciszać. No i tak po kolei układamy. Łączników nie wiem, czy wystarczy. Kurde, nie, czy nie trzeba gdzieś jeszcze bujnąć do sklepu, bo trochę i pójdzie tutaj. I później będziemy rozmierzać sobie co 40 w tamtą stronę. I powolutku do przodu będziemy z tym jechać. Ej, no nie wejdzie cały, trzeba przyciąć. Żeby jeszcze ołówek był naostrzony, to też było dobrze.
Teraz jak cię tutaj, panie, włożyć? O. Dobra. No i u nas po przerwie trochę żeśmy zrobili. Ja musiałem podskoczyć jeszcze po parę haków do tego i łączników do hurtowni. Andrzej tam już temat też ogarnął. Tutaj kawałeczek mamy zrobiony, więc została nam tylko ta sekcja. Tutaj puścimy. Tam dodatkowego tylko trzeba będzie wzdłuż jeszcze puścić, bo tam nie wychodzi to 40. Tu elegancko nam wyjdzie w tym rogu i no i będzie mi ten temat zrobiony tak naprawdę. Tutaj haki spoko wchodziły. Myślałem, że tu będzie jakiś kłopot, żeby je tutaj włożyć czy coś, ale elegancko to idzie, także tylko powpinać resztę i jak czasu jeszcze zostanie, to może na szlifierę się dzisiaj wskoczy i trochę tam poszlifujemy, może w garderobie. Te pomieszczenia mamy wysuszone już, także można będzie lecieć. Tylko szpalety rano zrobiliśmy, więc na trzeci raz, bo trzeba było jeszcze poprawić, więc tego nie będziemy ruszać, może tą ścianę się po prostu odpuści, a tak resztę można będzie szlifować. No i piąteczek, nie? Także zakończymy to w poniedziałku. Tak właśnie myślę, ale myślę, że od poniedziałku wlecimy sobie, żeby już wyszlifować wszystkie pomieszczenia na gotowca. No i wtedy tu trochę z elektryką trzeba będzie powalczyć. Ale to niedużo, tylko tutaj kable puścić pod to oświetlenie i tam do LEDa trochę w ścianie będziemy musieli wykuć i podkuć się pod udekiem. I będzie można chyba płyty zwozić. No ale to pewnie też zejdzie. Na pewno poniedziałek na szlifowanie, wydaje mi się. I powolutku do przodu. Ogarnąć, posprzątać i weekend. No i co? Zdecydowaliśmy, że już nie będziemy nic ruszać, bo jest godzina 20 po 10 po drugiej, także nie będziemy się brudzić już dzisiaj. Zakończamy na tym i co? Gadaliśmy tam jeszcze temat tych przewodów, jak będzie trzeba puścić. No i spadamy. Weekend czas zacząć, także widzimy się w przyszłym tygodniu ponownie i lecimy dalej.
Szlifowanko. Poniedziałek, szlifowanie. Robota u młynarza. Kolejny zaczynamy dzisiaj od gry na gitarze, czyli odpalamy żyrafę i lecimy ze szlifowankiem. Taki dzisiaj plan. No i potem jutro też, bo zanim te cztery pomieszczenia, tak? No trzy pokoje i garderobę, zanim wyszlifujemy, to pewnie trochę z tym zejdzie, także szlifowanko przez dwa kolejne dni prawdopodobnie. No a później po płyty jakieś się pojedzie. A i jeszcze muszę pamiętać o przewodach, żeby dzisiaj pomierzyć. To może gdzieś się podskoczy kupić. Ten tutaj do LEDów, żeby wypuścić i... Aha, no i tutaj półtorówkę, 3 razy 1,5 do oświetlenia, żeby też wypuścić. No i zaczynamy, lecimy z tym. Idę szykować sprzęty. Kupiłem jakiś inny papier z Dedry. Jakiś taki niby niezapychający się. Gdzie on jest? Tutaj. Gdzieś tutaj go mamy. Jeszcze nie spotkałem się z takim. W sumie 240 będziemy szlifować. Tu muszę rurę podłączyć do sprzętu. I on ma takie tutaj rowki gdzieniegdzie. Niby się tak nie zapycha, ale ciekaw jestem, co to z tego będzie. Zobaczymy. Dobra, to szykuję sprzęt i zaczynamy działać. Cisza, spokój. Pogoda małoletnia, powiem wam, w tym roku. Jeszcze ani razu nie byliśmy w tym roku nad morzem. Bo tylko chyba jeden dzień takiego upału było, ale to nad jezioro żeśmy pojechali, a tak to no nie ma sezonu. Ci, którzy sobie poplanowali, kurde, na ten tydzień chyba i na ten zeszły urlop nad morzem, no to słaby temat, powiem wam. Byliśmy w Rewalu w weekend, na chwilę to zbyt wiele osób tam nie było widać, żeby jakieś tłumy były nad morzem. Średnio na dziury pasuje ogólnie. Nie wiem dlaczego tak jest, ale tylko chyba złapie mi jedną, dwie, trzy, nie, cztery złapie. Ale z sześć, nie? Lepsze to niż nic. No to lecimy. Trening na barki od rana.
Ta, ten skurcz widać pod lampą, ale idzie go doszlifować, więc będzie git tutaj. Jest gładziuśko, elegancko, ale tu będą już naprawki, trzeba będzie zrobić przy narożnikach. Tu gdzie było nadłożone przy szpaletach, to się odkleiło i trzeba będzie tam poprawiać. Ale to po gruntowaniu dopiero. Ciasno się robi. Czekaj. Ciebie można wywinąć w drugą stronę tą jedną, nie?
To to?
O! Wywinę sobie w drugą stronę, będę widział wtedy też.
No i koniec na dzisiaj. Udało się zrobić ten pokój jeszcze z żyrafami, przelecieć ten ostatni. Jutro tylko krawędzie, wszystkie szpalety pod parapetem do wyszlifowania i ten temat będziemy mieli gotowy. Jadę rano po płyty, po przewody, o ile się uda je dostać tam w hurtowni. Jak nie, to będziemy musieli w trakcie dnia skoczyć, żeby porobić tą elektrykę całą, która tam jest potrzebna. No i co? Później ewentualnie zacząć kręcić płyty, ale wątpię, że się to uda. Raczej myślę, że środa będzie na temacie płyt, kręceniu sufitu. No i fajnie by było, jakby się udało do końca tygodnia zrobić wszystkie łączenia już na gotowca. Taśmy tutaj powklejać. No i wtedy przyszły tydzień, poniedziałek, wtorek na pryskanie, szpachlowanie. Nie wiem, czy wtedy od środy będzie gotowe do szlifowania tak naprawdę, bo to tak szybko może nam nie będzie chciało schnąć, ale osuszacz się w sumie wrzuci. Zostawi się najwyżej na noc, to też trochę zawsze ściągnie. No i później ze 3 dni szlifowania nawet tak liczę, tak już z górką, nie? Że tak to zejdzie. Nie wiem co z tymi gzymsami, ale nie wiem, czy to nie dogadamy się tak, żeby to był temat na później już przy malowaniu. Przed malowaniem je po prostu pomontować. No zobaczymy, bo jeszcze dokładnie nie wiadomo, co będzie, czy coś będzie z płyt kombinowane, czy te gotowe takie będą, te z XPS-a. A to się zobaczy, to już dogadamy z Piotrkiem. Pewnie jutro się będziemy widzieć, więc ten temat się ugada. No i w sumie tyle. Jeśli chodzi o dzisiaj, ja spadam. Działamy dalej jutro, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także do następnego. Pozdrawiam, cześć.